Końcu sezonu, ale jeszcze się łapaliśmy. Jeżeli chodzi o risotto, zaczynamy klasycznej, rozpuścimy mała kostka masła z odrobiny oliwy i rzucimy na maśle dzióbki szparagów.
Bardzo mi się podoba Akademia, uważam, że jest to świetny pomysł. Jako jedyna firma mamy taki pomysł i uważam, że się sprawdzi.
Na pewno chciałbym tutaj zaprosić swoich klientów, żeby zobaczyli, jak to wygląda z naszej strony.
Wygląda to fajnie, smakuje przyzwoicie. Też w ogóle idea mi się bardzo podoba. Prawda, jestem bardziej konsumentem niż producentem żywności, ale jak jakiś event tutaj stworzymy, to chętnie się poduczę.
Myślę, że duże znaczenie będzie miało, na ile Akademia e, sama z siebie stanie się popularna i będzie miejscem aspiracyjnym, trendy, tak? Bo wtedy dużo łatwiej nam będzie na pewno e, wykorzystać to wspólnie z naszymi partnerami.
Gotowanie jest nowym tańcem i coraz więcej osób jest tym gotowaniem zainteresowanych, a my zamierzamy promować taką koncepcję, że każdy może tak naprawdę gotować. Nie musi to być super skomplikowane. Widzieliśmy tutaj, ważne, żeby były dobre składniki, umiejętności przekazane przez zdolnego kucharza i można takie wspaniałe risotto zrobić u siebie w domu.
To będzie najlepsza akademia kulinarna w tej części Europy.